Witam, jak nie urok to sraczka. Właśnie ostatnim razem zrobiło mi się coś z moim statywem i dosyć słabo trzyma. Kręci się dookoła. Będę musiał spróbować coś podłubać albo tym razem kupić jakiś nowy statyw. Ja oczywiście jestem i zbieram nasiona pokrzywy. Wyskoczyłem w sumie tak na szybko, proszę bardzo. Mam tu w sumie pół takiej torebki. Pokazywałem tą torebkę kiedyś, można ją chyba kupić tam na Allegro. I pokazywałem ją chyba na Facebooku na stronie. A ja właśnie sobie zbieram. Dzisiaj w sumie tak na szybko. Nie będzie to długi film. I oczywiście na hardkorowo, bo bez żadnych rękawiczek. Ale hardkorowo, ale zdrowo, że tak powiem. No i co? Ja sobie zbieram. Ja sobie zbieram same nasionka. Mam trochę czasu, więc powoli się nie śpieszę. Każdy poleca inaczej. Zrywać wszystko, później przebierać. A ja sobie powolutku te nasionka pozbieram. Tu są takie jakby mniej dojrzałe, gdzie indziej bardziej. Ale mi jakoś nie zależy na jakimś rodzaju. Znaczy rodzaju bardziej dojrzałych czy mniej, tak? I zrywam sobie po prostu. Jak są małe listki, to z małymi listkami, nawet ich nie będę przebierał, ale staram się po prostu poprzebierać, tak? No i tak. Ostatnio zbierałem jeszcze szyszki chmielu, ale nie nagrałem tego. Myślę, że pójdę jeszcze raz i zrobię z tego filmik, jeżeli chcecie. A w sumie nawet jak nie chcecie, to i tak go zrobię. No i w sumie tak to wygląda. Teraz będę tu siedział, rwał, aż urwę całą torbę. No to nie będzie nic ciekawego. Ale to jest moje zajęcie na dzisiaj. No to co? Dzięki, pozdrawiam.